Większość z nas doskonale zdaje sobie sprawę z tego, jak bardzo ważną rzeczą, jak bardzo ważną kwestią w naszym życiu jest ukochanie samego siebie. Większość z nas zmierza do tego, gdyż wie, że od tego w zasadzie zależy wszystko, zależy moje życie, jak ono będzie przebiegało, na ile ja będę szczęśliwy. Większość z nas też twierdzi, że siebie kocha. No tu bym jednak dyskutował. To jest proces ciągły i uważam, że to jest proces nieskończony. Ukochanie siebie jest procesem nieskończonym. W poprzednim odcinku rozmawialiśmy na temat przyzwyczajenia, które wręcz uniemożliwia nam zachwyt, bo tym zach- jako tym zachwytem uważam, że jest właśnie miłość do samego siebie. Przyzwyczajenie blokuje nam zachwyt, czyli pokochanie siebie. Wyobraźmy sobie, to bardzo trudno sobie wyobrazić, że teraz, w tej chwili, po raz pierwszy otwieram oczy. Po raz pierwszy spoglądam na dłonie. Po raz pierwszy rozglądam się i odbieram sercem, nie umysłem, bo mój umysł tego nie określił jeszcze, nie zna. Odbieram całą otaczającą rzeczywistość. Jestem w pełni tu i teraz. Co w takim momencie mogę odczuwać? Sądzę, że totalne zadziwienie, totalna ekscytacja tym, że ja jestem. Totalna ekscytacja świadomością. I przyglądam się wszystkiemu, co nas otacza. W życiu codziennym ulegamy przyzwyczajeniu i czar pryska. Są też inne elementy, które nam, które nas odgradzają od możliwości pokochania siebie. Są nimi lęk, smutek, wina i wstyd. I są to elementy, które w zasadzie każdy z nas w jakiś sposób nosi w sobie. Choćby w minimalnym stopniu lęk, smutek, wina i wstyd. A to, na ile odczuwam lęk, winę, smutek i wstyd, na tyle też mniej siebie kocham. Zobaczmy, co nam mówi strona czterdziesta ósma na ten temat. Nie jesteś stworzony do życia w lęku i smutku. Uczucia te są nieodłącznym elementem braku zrozumienia tego, kim jesteś. Powołany zostałeś do życia w pełni. W pozawymiarowej przestrzeni serca nie istnieje ani lęk, ani smutek, ani poczucie winy i wstydu. Jest jedynie prawo lustra.
Zastanów się, czy poczucie winy nie odbiera ci sił na zmianę. Nie tkwij w energiach winy, podnieś się, zobacz swoje czyny takimi, jakimi one są i skoncentruj się na zmianie, jakiej oczekujesz. Zważaj też na egocentryczny wstyd. Jest on jedynie lękiem przed zewnętrzną oceną. Skoncentruj raczej swoją uwagę na głosie wewnętrznym, na przesłaniu mojego spojrzenia, mówi Bóg. Nie walcz z lękiem, smutkiem, winą i wstydem. Obserwuj swoje emocje. Przyglądaj się nawet niepozornym uczu- uczuciom, takim jak zniecierpliwienie, irytacja czy pośpiech. Jeżeli bowiem wiesz, kim jesteś, a jesteś dziedzicem Najwyższego, dlaczego się lękasz? Dlaczego się smucisz? Zachowuj stabilność uczuć. Zachowuj pokój serca, gdyż jako w twoim sercu, tak i na ziemi twojego otoczenia.